Dzień dobry, dzisiaj chciałem Wam pokazać, w jaki sposób czyściłem i czyszczę sobie nyple do obręczy, do starego motocykla. Nyple są mosiężne. Stan wyjściowy nypli był, tak jak podejrzewam w większości u Was, więc jakieś tam koło, szprychy pomalowane farbą srebrzanką, nyple mosiężne również pomalowane srebrzanką. Tak to wyglądało. Nyple i szprychy powykręcałem. Następnie nyple wylądowały w słoiczku po musztardzie. Słoiczek po musztardzie został zalany rozpuszczalnikiem uniwersalnym. Nie może być to benzynka ekstrakcyjna, ponieważ jest zbyt słaba. Rozpuszczalnik uniwersalny, ten co bardziej śmierdzi dla mnie, daje sobie radę z wieloma warstwami farby. Z tym, że jest to proces dosyć czasochłonny. Zajęło mi to w okolicy miesiąca, ale to tak na spokojnie, to nie ganiałem codziennie. Przez ten czas ze 4-5 razy wymieniałem sobie rozpuszczalnik, tutaj uzupełniałem i płukałem te wszystkie nypelki. Następnie, mniej więcej po miesiącu, jak już ta farba odeszła, w sumie to bez potrzeby, ale to powiem Wam, kupiłem coś, co usuwa farbę. Więc takie coś na Allegro kupiłem w żelu. Do tej pory spotykałem to tylko w sprayu, taką piankę. W sumie farby mi to nie ściągnęło, bo już nie było co za bardzo ściągać. Następnie po tym żelu wypłukałem to sobie z powrotem w rozpuszczalniku uniwersalnym, żeby wyczyścić nyple. I następnie zrobiłem sobie taki roztwór. Dam Wam link do kanału, jak to się robi, żeby dalej czyścić jeszcze mosiężne rzeczy. Zrobiłem sobie taki roztwór elektrolitu z wodą. Elektrolit, czyli kwas akumulatorowy i plus do tego woda w odpowiednich proporcjach. No i po tych wszystkich zabiegach, po niemalże miesiącu, otrzymałem takie oto nypelki. Te nyple są jeszcze bez obróbki mechanicznej. Ja je będę jeszcze mechanicznie doczyszczał. Nie wiem, jak to będzie widać. Natomiast te nypelki są już po obróbce mechanicznej. Nie wiem, czy przed kamerką będzie to widać, czy nie. Na żywo różnica jest spora. I teraz, jak ja to robię? W ogóle okazało się, że w motocyklach, to akurat dotyczy się WS-ki, ja przynajmniej wpadłem na dwa rodzaje nypli. Nyple jedne, nie wiem, czy są starsze, czy młodsze, chyba starsze, które są takie bardziej żółte. I drugi rodzaj nypli, one też są mosiężne. Drugi rodzaj nypli, który wygląda prawie, prawie jak stalowy, ale to jest mosiądz. Żeby nie było, że was oszukuję, to jest magnesik.
Nie dotyka, a szprychę nam łapie. Także to z moich takich spostrzeżeń. Teraz w jaki sposób ja to czyszczę mechanicznie? Ano prosta rzecz. Wziąłem sobie jedną szprychę. Na szprychę nakręcam sobie, to może przy Was akurat zrobię. Nakręcam sobie jednego nypelka. Weźmy którykolwiek. Nakręcam go do oporu, ile mogę ręką. Znaczy oczywiście bez przesady. Następnie wkrętarka i do tego szczotka mosiężna, wykonana z drutu mosiężnego. Bardzo ważna rzecz, żeby to była szczotka mosiężna, a nie szczotka stalowa powlekana mosiądzem. Ta szczoteczka jest mięciutka, ona jest po prostu fajna, miękka. I tutaj mamy, tu mamy mosiądz, tu mamy mosiądz i jedyne co, to zedrzemy ewentualny brud, ewentualnie zrobimy tylko polerkę. Natomiast nie będziecie tego robić na zasadzie takiej, że zedrzecie połowę tego nypla, później tu się będzie Wam ślizgał, nie będzie to pasować, będą się dziwne rzeczy działy. Jak ja to robię? Ano ja sobie maczam tak, możecie maczać, możecie nie maczać. Następnie, czekajcie, sobie to ustawię, żebyście widzieli. I następnie, tak jak widzicie, hop. No mówię, nie wiem jak to widać przy kamerce, bo inaczej wygląda to na żywo, inaczej przy kamerze. Robię tak, małe obroty. I nie wiem, czy tu już zauważycie, NYPEL wygląda w ten sposób. Tutaj oczywiście na razie patrzymy na tą część, którą widać, bo tu, gdzie łapiemy kluczem, jeszcze tego nie przeszlifowałem. No i teraz przeszlifuję tą część, co robię kluczem, co dokręcamy klucz. Więc jak się obraca, to to biorę tak. I teraz popatrzcie, jak wygląda ten nypelek. Nypelek nie został zjechany w ogóle. Jedyne co, to został wypolerowany. Tutaj widać takie po obróbce, po pierwotnej obróbce tego nypla są takie smużki. One się zachowały, tylko że są już czyściutkie. I w ten sposób robię każdego jednego nypelka. W odnośnikach zostawię Wam link do kanału, który znalazłem właśnie odnośnie czyszczenia starego mosiądzu. Tam pan w dwóch filmikach bardzo fajnie wyjaśnia, jak wyczyścić takiego nypelka i jak zrobić odpowiedni roztwór. Z mojej strony to wszystko. Powolutku zaczynam brać się za moją starą, wysłużoną, kupioną kilka lat temu WSK. Mam nadzieję, że ciąg dalszy nastąpi.